Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony, kłaniam się nisko po same kapisko. Dokładnie. Wklejcie grę Black Ops 2 na mapie Hijack i jest to gameplay, który już na moim dysku dość długo, że tak powiem, leży. Ja sobie dzisiaj z samego rana przygotowałem gameplay chyba z 6 sztuk. Sobie pomyślałem, zależy, ile pytań tam łącznie było, tyle ich skleję razem ze sobą i po prostu, żebym miał wystarczająco czasu na odpowiadanie na wasze pytania. Jednak powiem, jak wygląda sytuacja. Sytuacja wygląda dość, że tak powiem, marnie, ponieważ tych pytań zbyt wiele to wcale nie jest. Widocznie każdy zrozumiał, o co biega i tak dalej. Ale następnym razem może troszkę lepiej się to uda. W każdym razie <laughs> pytań wystarczy tylko na jeden gameplay. Ja sobie specjalnie wziąłem jakieś starsze gameplaye właśnie, które już dość długo na moim dysku, że tak powiem, sobie leżą. Niektóre gameplaye są jeszcze, gdzie miałem nawet trzeci lub tam czwarty prestiż dopiero, a było to dawno, <laughs> dawno temu. Mam kilka gameplay, gdzie chamsko kampię, mam kilka gameplay, gdzie nawet dość dobre wyniki były. W tym przykładowo tutaj mam 47 do 1, o ile się nie mylę. Może nie jest to najpiękniejszy gameplay na świecie, ale jednak nie głupi wynik. W każdym razie przejdę do waszych kilku pytań. A więc Narkol.pl się mnie zapytał: Penguin Fire, kiedy zrobisz jakiś poradnik odnośnie robienia takich miniaturek na filmach oraz animacji tekstu w filmie? Ja już mówiłem nie raz, nie dwa, dopiero po konkursie o intro. Teraz oczywiście stawia się pytanie, co z tym kurwa konkursem. Już tysiące razy mówiłem, powinien się zacząć, powinien się zacząć, powinien się zacząć. Wystąpiła następująca rzecz. Jak zobaczycie pod filmikiem, w którym pokazywałem Quickscope z C4, że tak powiem, wkleiła się tam osoba, która, że tak powiem, tą piosenkę w oryginale śpiewała. Czyli prawo autorskie i takie pierdoły. I właśnie tu chodzi o tą rzecz, że ja ogólnie używałem tej piosenki, ponieważ był to tam remix przez jakiegoś tam typa, to i tamto i ogólnie zaznaczone jako copyrights free, czyli royalty free. I byłem pewny, że nikt się nigdy do mnie o to nie dosra. I tak samo piosenkę, którą użyłem w tym intro, które stworzyłem, też byłem pewny, ale chcę pójść na 100%, że tak powiem, i po prostu kilku znajomym wysłałem tą piosenkę i tak dalej i oni, że tak powiem, dla mnie wyszukują, czy gdzieś jednak przypadkiem kogoś nie ma, komu ta piosenka w jakikolwiek tam sposób należy, bo nie chodzi tu tylko o tekst, tu chodzi o osobę, która śpiewa, osobę, która muzykę komponowała, osobę, która tą muzykę potem przerabiała, ogólnie firmy i tak dalej. Jest to dość skomplikowane i chcę pójść na 100%, żeby potem nikt przeze mnie nie miał jakichś tam problemów na kanale. Dlatego muszę to na 100% być pewny. Jeszcze czekam właśnie na odpowiedź od osoby, którą, że tak powiem, najbardziej ufam co do tego.
że coś znajdzie. Ale jak to wiadomo jest, jak się coś potrzebuje, to nagle każdy się traci, nagle przestaje odpowiadać i tak właśnie też wygląda co do tej osoby. Czekam, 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 piszę wiadomości, ale żadnej odpowiedzi nie dostaję. Więc nie wiem, o co kurwa biega. Dopóki tej odpowiedzi nie dostanę, też nie zacznę z tym konkursem. Proste jak but, ja nie będę robić tutaj, nie chcąc, że tak powiem, komuś później problemów na jego kanale. Dlatego ten konkurs, że tak powiem, na siebie daję czekać. Tak, Bibalcio Jack. Moja propozycja takie fajne by było, gdyby, jak mówiłeś, był jak porządek na twoim kanale. Ma pytanie, czemu miałeś rosyjską flagę w tym gameplayu? <laughs> Moja kobieta jest Rosjanką, pochodzi z Rosji i tak dalej, mówi też po rosyjsku i tak dalej, dlatego właśnie miałem rosyjską flagę. Wiadomo, kocha się kobietę, to kocha i się tą flagę, nie? Wiadomo, o co chodzi, no, taki mały cukier na boku. <laughs> No, mniejsza z tym. <laughs> A w gameplayu, jak już widać, teraz akurat Swarm lata, ale przejdźmy do następnego pytania. Funky Pay, gdzie ten nowy tryb zombie? Grałem przecież na tym nowym trybie zombie, to było Mob of the Dead, chyba że jest jakiś nowy tryb, o którym kurwa nie wiem. Ale Mob of the Dead wgrałem, a więc nie rozumiem tego pytania za bardzo. Hobox.pl, mam pytanie, czy tą klasę, co masz po tych wszystkich aktualizacjach, jest dobra? Ja powiem tak, co prawda w nie jednej, nie dwóch aktualizacjach osłabiali te wszystkie krótkie bronie i tak dalej, wzmacniali znowu LMG, okej, co do tych LMG da się wyczuć. Co do tych krótkich też na początku dało się wyczuć, ale po czasie znowu się człowiek przyzwyczaja i znowu, że tak powiem, już tej różnicy nie czuje. Prawdopodobnie gdyby teraz znowu tak, że tak powiem, tą aktualizację cofnęli do tyłu, to by nagle było to odczuć, o, one naprawdę były mocniejsze, ale na dzień dzisiejszy już się znowu tak przyzwyczaiłem po tych wszystkich aktualizacjach, że nawet nie wiem co, gdzie i jak znowu pozmieniali. To co do tego. Dawid Bocheński, czemu jesteś taki zajebisty? <laughs> Już ci odpisałem chyba, o ile się nie mylę. Bo gole stopy! A, mniejsza z tym. <laughs> 5 Hermi, jak zmieniłeś strażnika na działku? Ja nie zmieniłem, mi to zmienił Beast, on tam miał całkiem inną klasę, ale specjalnie, jak było widać w gameplayu, poszedł na bok, zabił się sam granatem i wybrał sobie klasę, gdzie może zmieniać paczki i mi ją zmienił. Taki dobry kolega. Żeby po prostu ułatwić mi, bo wiedział, że nagrywam właśnie odcinek Wasza klasa. Salio 2000. Jak się wbija level w klanie na elicie? Rzecz bardzo prosta, masz w tygodniu masz challenge, które trzeba robić, przykładowo Capture the Flag, tam trzeba powiedzmy, nie wiem, 90 flag obronić, czasami trzeba flagi zdobywać, potem masz przykładowo Team Deathmatch, ileś tam killi na maksimum trzeba zrobić, potem nawet w zombie są challenge. Je po prostu trzeba robić, swój klan na nie zapisywać przede wszystkim, czyli wchodzisz tam gdzieś na elicie właśnie na te challenge i dajesz po prostu zapisz mój klan lub tam ble ble ble, coś w tym stylu. I na weekendy masz takie trochę większe turnieje, gdzie właśnie, że tak powiem, przeciwko innym klanom się gra i trzeba być po prostu przykładowo tam w 10% najlepszych klanów.
Żeby mieć złoto, tam nie wiem, 25 chyba, żeby mieć srebro i tak dalej i po prostu od tego punkty się dostaje, a za te punkty potem rośnie level klanu. Da! Dudek 659. Czy na shotguny i Remingtona jest diamentowy kamuflaż? Naturalnie, na każdą jedną broń, którą masz w tej grze, możesz też mieć diamentowy kamuflaż. Czy jest to tarcza, czy są to shotguny, czy są to SMG, czy to są normalne karabiny, czy są to LMG, czy jest to nawet tarcza, czy jest to nawet nóż balistyczny, na wszystko możesz mieć diamentowe. I tutaj teraz pod jednym z ostatnich filmików napisała jako pierwszy komentarz Mrs. PinGuiN PL. Pierwsza. I na to spytał się PL ELITARNI, żona pingwina? I tak samo jak i Miksak, dziewczyna pingwina? Da. Dokładnie tak wygląda. Jest taki Mr. Penguin i jest taka Mrs. Penguin. No i Mrs. Penguin <laughs> była pierwsza cioty. <laughs> Nie, tak to wygląda. Kacper Tarczkowiak. Masz ruską flagę na wizytówce. To już przed chwilą odpowiedziałem. Tak, bo mam ruską kobietę, to mam ruską flagę. Yo! Dudek 659, kurwa pingwin, twoja kobieta? No tak, już mówiłem, kurwa, ludzie. <laughs> I tu w sumie już się wszystkie pytania skończyły, więcej pytań nie było. Tam kilka pytań osoby mi na Facebooku zadawały, ale te już odpowiedziałem osobiście. I tak dalej. Że tak powiem, chyba źle troszkę to zrozumieliście. Wy pytań macie pisać, a czy teraz trochę lepiej to będzie działało, bo teraz pod tym gameplayem, który właśnie widzicie, macie pisać pytania, aż wam kurwa palce odpadną, aż wam te kurwa palce się połamią, zgrzybnieją, chuj wie co jeszcze, aż klawiatura się stopi z tego naciskania na te guziki w takim szybkim tempie i w takiej wielkiej ilości. Po prostu pytań od zajebania, a w następny, że tak powiem, piątek miał coś do odpowiadania, żeby było tego troszkę więcej niż tym razem, bo troszkę tego mało, chociaż z kilku gameplay, że tak powiem, te pytania wziąłem. Ma być tego zdecydowanie więcej, kurwa! A jak nie, to do Oświęcimia z wszystkimi wami, kurwa, spalimy was w piecu. <laughs> Tak, mniejsza z tym, nie będę tu opowiadał o swoich snach. <laughs> W każdym razie pod tym gameplayem teraz pytać, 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 pytać o cokolwiek tam chcecie. O, jak obojętnie jaki to temat, czy to gra, czy to inna gra, czy to coś osobistego, nie mam pojęcia, pytajcie do zasrania. Bo mówię, ja sobie dzisiaj przygotowałem 6 gameplay, że tak powiem, które mógłbym razem ze sobą skleić, by to było łącznie godzina samych różnych gameplay, <laughs> żeby odpowiadać na pytania, a tych pytań wcale tak dużo nie było. Ja będę dalej segregował trochę na moim dysku moje stare gameplaye właśnie, których nie wgrywałem, bo zawsze miałem jakiś powód. Tak samo tego gameplayu nie wgrałem, bo tu przeciwnicy wyszli i tak dalej i potem druga połowa była strasznie po prostu nudna. Bo w całej drugiej połowie zrobiłem łącznie 7 killi, a w pierwszej 40, więc jest mała różnica. Dlatego tego gameplayu przykładowo nie używałem. I właśnie do tych piątkowych, że tak powiem, sesji będę używał właśnie takich gameplay, które, że tak powiem, jeszcze nie znalazły jakiegoś, że tak powiem, miejsca na moim kanale. Czy to bo kampiłem, czy to właśnie bo przeciwnicy wychodzili, czy to bo coś tam, obojętnie jak, będę właśnie te gameplaye używał. Że tak powiem, te gameplaye drugiej klasy. Ja tu przejdę do mojego suchara! Popołudnia.
A więc na światłach staje facet samochodem, koło niego staje drugi samochód z jakąś tam piękną kobietą, w środku facet tak skręca okno na dół, patrzy się na nią, uśmiecha. Kobieta robi to samo, skręca okno na dół, patrzy się na niego, uśmiecha się, tak lekko flirtuje oczami, że tak to nazwę. Facet nagle się tak na nią patrzy i mówi: co, też pierdłaś? <laughs> Dobra. Ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie mnie do końca i zapraszam do następnego razu. I nie zapominajcie pod tym filmikiem pytań stawiać, kurwa. Nudno było. Na razie.